Siema Freddy! Hello Freddy! Jezu. Dobra, zaczynamy. Dla tych, co nie wiedzą, jaka to jest gra, to jest ciasny korytarzowy horrorek osadzony w uniwersum Five Nights at Freddy's, a pierwszym poziomem, jaki musimy przejść, jest poziom z Freddym. Także zaczynamy i na starcie nie będę mógł być zbytnio entuzjastycznie nastawiony do tej gry, ponieważ niestety już ją widziałem. Z tym, że nigdy w tą grę samodzielnie zagrać okazji nie miałem. Także przejdźmy do gry. I już na starcie wiem, że nie będzie to dla mnie zbyt... Co kurwa? Co kurwa? O chuj, o chuj, o chuj, o chuj! Na start? Tak po prostu? A... O fuck. O fuck, tu też są drzwi, co nie? Stop! Stop! Czemu ja daję słyszę ten oddech? O fuck. Nie, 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 nie gaś, nie gaś, nie gaś, halo! Światło! Światło! Nie rób mi tak. W co ja się wpakowałem? Jezu. A chciałem to... Nie! 25 sekund left, nie? Ja przez większość czasu uciekałem przed Freddym. On tu jest? Chyba obszedł dookoła. Ja stąd przyszedłem? Czy nie? Bo tak troszkę... Nie pomaga mi ten blur. O fuck, o kurda, o nie, o nie, o nie, dobra, siema, stary, fajnie się było, fajnie się gadało, naprawdę było całkiem ciekawie, ale teraz wolałbym od ciebie uciec. On idzie za mną, co jest? Tak szybko? A rozejrzeć się, cokolwiek? Jakiś dzień dobry, nie coś? O kurwa, mnie słyszy, on jest słyszy, a biegnij, stary, kurda. A, to nie wyglądało tak strasznie na niczym. Oh fuck. Oh shit. Ej, no tu by się przydał licznik tętna. Się nagrywa wszystko, git? Wszystko działa, mikrofon, halo, halo. Ja wiem, że żeby zacząć next gierkę, muszę dać się mu złapać, no ale... No to jest okropne. Dobra, trudno. Słuchawki na maksa, let's go.
Siema Freddy! Hello Freddy! Jezu, to jest okropne. No, no. O no, dobra. Szukamy tych itemów. Tym razem nie trafię na niego na początku. Za głośno, za głośno. Nie, nie zrobisz mi tego. Nie, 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 nie tak też nie. Halo, i rape'a mam w uszach. Ja to chcę enjoyować, ale nie aż tak. Dobra, na spokojnie do tego podchodzimy. Kurwa. Dopóki nas pierwszy raz nie zobaczy. Nie jest git, jest bardzo nie git, jest bardzo źle. Nieważne, on nas słyszy. O fuck, serio, siema stary, hello. Fajnie się gadało, naprawdę. Jest bardzo fajnie. Siema, siema, o tej porze każdy wypić może. Jest bardzo fajnie, super się bawimy, nie mam itemków. Szukam. Staram się znaleźć. I przy okazji na niego nie trafić, nie ma go tu, prawda? Stary, jesteś tu? O kuźwa, siema! Zobaczę sobie, w jakich spocikach są te przedmioty, ale może bez siebie, bo byłoby fajnie, gdybym mógł pochodzić sobie bez chodzącego za mną dzikiego, wielkiego animatronika. Co to za odgłos jest? O fuck. O fuck, o fuck, o fuck, nie rób mi tego, nie! A! A! Jak on napierdziela! Dobra, siema stary, no, hej, no, cześć, cześć. No nie, jeszcze dzwonił do mnie, że się pewnie za bardzo drę, no nie, no dlaczego, no. To jest taka gra, że muszę... No, halo.
Przytulę.
No dobrze, no bo gram w taką grę intensywną.
Ciszej trochę, ja śpię.
No to dobranoc, miłych snów. Ja sobie nie pośpię pewnie, kurna, zbyt dużo. O ja pierdzielę. Speedrun. Stary speedrun. Dobra, dwa. O fuck. O fuck. Nie. No już po mnie, ja już nie zdążę. No nie, ja już nie zdążę. Obszedłem całą mapę.
Prawdziwe momenty, kiedy youtuber się boi, to takie nie kiedy krzyczy, tylko takie, kiedy jest cicho. Znaczy to też zależy od człowieka, nie? Ale w tym przypadku, w moim przypadku, dokładnie tak jest. I tak na szybko poszukam sobie dodatkowych spotów, w których mogłyby się znajdować przyszłe przedmioty. I szczerze mówiąc, nie jestem w stanie zobaczyć, bo... O, Fredzio. Może on chroni ostatniego przedmiotu, może... Musimy go stamtąd przepędzić, a dokładnie on musi za nami zacząć biec, chociaż on biegł już za mną co najmniej kilka razy. No właśnie, na przykład teraz. Ale on ma ciężkie kroki, on musi być gigantycznie ciężki. Jak ja, pasujemy do siebie, o! O kuźwa, wy to słyszycie? Bez słuchawek tego chyba tak nie słychać, ale jego kroki to takie gigantyczne, basowe uderzenia, niczym jakichś wielkich, ciężkich, metalowych przedmiotów. O kurna, tego nie słyszałem wcześniej, ojojoj, ale to nie jest bardzo miła gra, to jest taka niemiła, jedna z tych gorszych, bardziej nieprzewidywalnych i... Och, czy wy w ogóle coś widzicie tutaj? Mogę jakoś kucać? Mogę. Mogę kucać, to się przyda. Chyba. Tu jeszcze nie byłem. No, tam jest. Ciągle nie mam ostatniego itema. A... Więc dajmy się mu złapać. Mogę przygłosić słuchawki. Będzie git, będzie spoko.
This is fine.
A teraz, z tym mrocznym światłem i straceniem kilku cennych sekund, spróbuję znaleźć wszystkie przedmioty. O Boże, jakie to jest głośne. O, już jest Fredzio. Wkroczył on do akcji. Ej, wiecie co ja nie pamiętałem nigdy, oglądając odcinki u innych z tej gry? Żeby on zaczynał ruszać przed przegraniem. Gdzie on tam jest? Naprawdę? Naprawdę mi dobrze idzie, stary. Nie psuj tej chwili. Nie psuj tej chwili, ostatni item. Nie psuj tej chwili. Przyrzekam, że jeżeli on zepsuje tę chwilę, to serio zepsuje mi dzień. No nie.
No nie. O fuck. Objective failed, no. O, cześć przyjacielu, wziąłeś może ostatni przedmiot? Co każdą przegraną daję sobie słuchawki o takie dwa przełączniczki głośniej. Nie wiem, dlaczego to robię, szczerze, naprawdę jestem głupi, że to robię. On już tu jest. No przynajmniej jego kroki są głośne, przynajmniej nie jest takim cichym zabójcą, który uderzy w najmniej spodziewanym momencie, nie? 10 sekund na jeden przedmiot. O yo. O yo. O kurwa. O nie. O no. O please. Ostatni. Ale poczułem się, jakby mi napluto w ryj. Chodź, Fredzio, no. No cześć. <laughs> Dobra, szybko, bo ja mam mało czasu, ja się bawię kamerą. <laughs> Siema, stary. Jak on nas już zobaczy, to jest po nas generalnie, to już nie ma co grać. Wiecie co? O kurwa. Dobra, wiecie co? Mam lepszy pomysł w sumie. Dajmy się mu złapać. Nie będę biegał od początku jak idiota, tylko będę chodził w ten sposób. Bo kiedy ja go słyszę, to on pewnie słyszy też mnie. Więc chodzenie jest tu dobrym wyjściem, będąc w jego pobliżu. Jezu, już myślałem, że to on, a to tylko lampa. Stary, dwa itemy. Stary, teraz zepnij się i biegnij po te dwa itemy. Nie tędy. Nie tędy. Jeden item, stary. Musisz to zrobić. Jest! Essa, łapaj mnie, no dawaj, łapaj. Ha, nie złapiesz mnie, jestem lepszy od ciebie, jestem o wiele lepszy od ciebie, dlatego mnie nie złapiesz, stary. Essa, chowam się tutaj. O kurna, ale to było...
Elo? <laughs> Gramy w ganianego z Freddym. Siema, Fredzio! Cześć. Ta, to by było na tyle w tym odcinku. Tym jakże krótkim odcinku, w którym udało nam się niejako pokonać Fredzia. A w następnym odcinku zajmiemy się nikim innym jak Bonnim. Dzięki bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Cześć!